Xayoo nie, gra Dzinold.
O,
Do której gramy?
Już nie grasz.
No ty już nie grasz, nie?
Aha, jeszcze nie wyszłam.
Ostatnie twoje zawody to są.
To jest zwykły bieg, tak? To dobrze, Zini, to będzie grał, no.
Nie! Next too much, bo ja jem. Next too much.
Kurwa, no musisz mieć cały czas zielone i takie kulki będą i te kulki się będą ładowały. I jak dajesz potem, wychodzisz poza zielone do góry, to masz niebieskie i ci te kulki spadają. I jak ci spadną, to znowu musisz wrócić na zielone i tak.
Co?
No to jest popierdolone, no ja też to dzisiaj dopiero ogarniałem.
Ale co klikasz jak te kulki?
Takie
No zobaczysz, kurwa!
Jak będziecie mieć naładowane
Do tego się nie da wytłumaczyć, zobacz, jak ja to dzisiaj dopiero ogarniałem.
Ale odjebałem ryż.
Ale co ja mam robić?
Te niebieskie kulki to sprint!
O kurwa, ale odjebałem gówno.
Jak macie sprinta, to naciśnijcie szybciej A! Ale dałem falstart, kurwa.
No o chuj chodzi, ty?
No kurwa, mam tempo random Bruce'a.
Nie rozumiem.
Tej pad mi się rozłączył?
Ty szmato.
Kurwa mać!
Pierdolony Afrykaniec!
Dzięki za dychę.
My to mamy weg.
Blisko było, blisko było, no. Początek zjebałem.
Jak to dyskwalifikacja?
Ja byłem, biegłam truchtem?
No i git, Kuba ogarnął. No ale ciężko to wytłumaczyć, stary, bo to trzeba zagrać, żeby zobaczyć.
No na czuja, no na czuja, tak mniej więcej patrzysz, czy ktoś jest obok ciebie, czy nie zasprintuje.
czujka, no.
W każdej biegach. Aha, żeby się jeszcze wypiąć, kumam. Dobra, widzowie, mamy złoto.
Chujowo wytłumaczone.
Dobra, czemu mam waiting for other player?
<laughs> No, Mr. Olympia, witam.
Ja też mam waiting.
Ej, dobra, mi pad nie działa.
Co? Waiting for other players.
Ej, pad mi się zepsuł.
O, git.
Panowie, nie działa.
No i chyba klawiatura.
Bandura medal ma, kurwa, brać.
Dzięki.
Prawie pierwszy.
Pierwszy?
Dzięki, Mikuś.
Next tak pierdoli przy tłumaczeniu, że chuj, byleby wygrać. No racja, racja.
Co teraz? Co teraz?
No i jest!
Zwykłe bieganie?
Rzut oszczepem, rzut oszczepem.
A, rzut oszczepem.
S?
Czyli A i potem w dół i w górę, tak?
I w górę, tak.
Na 45.
Nie, tylko w górę będziesz miała chyba.
To było 3-5 czy 4-5? To było 3-5 czy 4-5?
Co ty chcesz?
Elo.
Elo, elo.
To było chyba 4-5. 3-3-5.
Dobra, biegnę z Dzidą.
45?
4-5, no 4-5.
Tak, 35.
Kliknąć w myszkę w dół, a potem w lewo. Chyba.
Najlepsza konkurencja na olimpiadzie.
Dokładnie, Dzinold, siemanko.
Okej, nie działa mi pad.
Cześć.
A, 35, no rzeczywiście.
No my next spaliliśmy.
O!
Zobacz,
Kuba chyba seta, Kuba chyba seta leci.
Nie, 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 nie. Bo daleko do tego.
Się fajnie gra, kurwa!
I Kuba, pamiętaj, żeby, znaczy wszyscy pamiętajcie, żeby dawać prosto gałkę do góry, żeby jej nie
Ja tego nie umiem, bo ja nie grałem, to to napad.
Dobra, i gram na kurwa klawiaturze.
Ile ma być? Ile ma być? Ile ma być?
35 stopni, 35 stopni.
Nie działa mi klawiatura. Mogę wyjść z tego lobby i chuj w to?
Ja nie umiem prosto.
Oj!
No, przekrzywił.
Najlepszy!
Ale ja nie umiem prosto.
Personal record!
Rekord mam!
Zajebiście.
Ale kulą jak widziałem, to dobrze dawałeś przecież.
9-1.
Raz tam czy tam skrzywisz.
Ale kulą nie, było w tempo, a nie w kierunek.
I nagle czwarta?
No co?
Nie, kulą też dawałeś kierunek.
To patera.
Remek, czemu się tak tłuczesz?
Kuli też jest kierunek.
Kurwa, daj mi spokój.
O Jezu, ale krzywo.
O Jezu, zapomniałem, że do góry trzeba gałką.
Ale zajebałam.
Kurwa, leci!
Czekaj, to jest...
No!
O, setkę zajebał. No to
Pyka miał wczoraj rzut kokonem. Nie kulą akurat.
Czyli im bardziej na środku, tym lepszy wynik.
Tak, no najlepiej jak najbardziej prosto.
Nie wiem.
Ja nie potrafię tą gałką.
A ile już gracie w olimpiadę?
Godzinę.
Z godzinkę?
2 godziny chyba.
Nie ma chuja setki zajebać.
Ja nie wiem, jak on zajebał. Setka to jest kurwa pod... Już na kurwa granicę linii.
Nie ma szans setkę zajebać.
Ale pizdę.
Ej, na razie rekord wszystkich zajebał Saju.
A, bo to jest najlepszy.
114.
Czyli to nie jest podsumowanie.
102 ktoś rzucił u nas chyba.
Dziękuję.
Tu nie jest podsumowanie, kto najlepszy.
No dobra, to spoko, bo to można sobie falstart zajebać.
Ajsi, ktoś rzucił chyba 102 nawet.
Co tam? Nie, nie, 102 nie było, na milion procent. Ale kurwa, ty miałeś też ładnie chyba raz.
Muszę lekko później odpalić.
Ale ja miałem stówkę, nie miałem 101.
O,
Się wyjebałam na ryj.
Nie rozumiem.
Co się dzieje, Remek?
Ja mam jakiś Armagedon na chacie.
Nie wiem, nie działa, stary, jebane gówno, kurwa. Nic mi nie działa, rozjebał mi się pad, kurwa, kabel się rozjebał.
Dobrze, że ty się nie rozjebałeś.
Ej Kasia, ale milej troszkę do Remka, dobra?
No faul jebany w dupę.
Ej, mi się gra wyłączyła.
A to już byłoby 103.
Nie da rady lepiej.
To by było 103.
To jest nasz ziomek.
Kurwa, prawie!
Zagram na klawiaturze, panowie.
Oj, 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 oj.
Tam było 103 jak chuj, nie?
Ej, no dobra, jak ja zajebiście rzucam, a 89 mi rzuca. Ja nie rozumiem tego.
Mam medal, Mam medal.
No przegoniłeś mnie.
Nie no, Majszak tak zajebał, że nie było szans.
kurwa, tym ostatnim rzutem.
Nie, jest szansa, jest, tylko nie teraz.
Ja mogę do was dołączyć.
Ale gówno.
Ja się boję, bo kurwa Dzinold wchodzi, a on umie.
Majsi?
Ej, a jak zrobić, żeby na przykład mieć full speeda?
Musisz cały czas mieć na zielonym, no.
I dobrze zacząć, dobrze
Czego nie kumasz, blondynko?
O co chodzi?
No tak, ale jak ja cały czas mam na zielonym.
Mogę do was dołączyć, mogę do was dołączyć, mogę do was dołączyć.
Poczekaj z Dzinoldem, dawaj.
Uwaga! Na A dajecie znak temu śmieciowi, żeby puścił dyski. Celujecie lewym kurwa gałkiem, celujecie. Natrafiacie na dysk i prawym dolnym, tak jak w pistolecie strzelacie.
Dobra.
Uwaga, bo te dyski potrafią zapierdalać w chuj.
Prawym dolnym, tak?
Jak prawym? A tak, strzelasz, tak.
Nie, nie.
Prawym dolnym strzelasz, tak.
Lewą gałką celujesz i prawym dolnym strzelasz, no.
Jezus. Aha.
Misses with the first shot. Let's hope that doesn't set the tone. Next up, it's the double. High house first.
Pierdolę.
O jest.
Dobra, na samym początku już kurwa taka sraka poszła. Ej, co one tak dzisiaj inaczej latają?
O, ja tego nie trafiłam.
O, bandura!
Inaczej wyleciał jakoś.
iMix Koda.
A, to pokazuje skąd leciało.
Góry, tak.
Dobra, dobra, się zastanawiałem, co to są TT. Dobra, dobra, to pa. To się kurwa dzieje. Patera.
Jakoś tak z góry leciał, kurwa śmiesznie.
O Jezu, są tak szybki.
Nie trafiłem, o
O kurwa, też nie trafiłam.
He collects the high house. That's a good shot. Looking for the double here.
Ale kurwa mecz, sześcioma jest.
Jest!
That's a great shot.
Powiem tak, tutaj Jak tam bandura, kurwa?
Dobra, dobra, jest dobrze.
Kurwa, zjebałem.
Ojebany.
Kurwa, ten pierwszy run chujowo widzowie, ale dobra, może ktoś się jebnie.
Natalia, jak ci idzie?
To zobaczycie później, jak ten dysk zapierdala.
Zajebiście, już ogarnęłam, o co chodzi. Ustrzeliłam teraz 3.
Aha, pierdol się.
Dobra. Nie wiem, czy to teraz tak nie popierdalasz, Maciasz. O kurwa. No i właśnie.
Ja nie potrzebuję karty dla niepełnosprawnych, po prostu to jest pierwszy raz, kiedy to grałam, tak?
Jebać dupy.
No.
Kuba odpalił grę i w pierwszym skoku wzwyż skoczył 2,30. Pierwszy raz jak skakał.
No bo ma pada nowego, kurwa, i mu Joy działa.
Nie, nie, nie. Coś musiał kurwa przejebać, bo później jak graliśmy normalnie, to wszystkie dyskwalifikacje.
Stres mnie zjadł.
Ale rzeczywiście gałka ci działa tak jak sobie ustawiasz?
Nie.
No to wszystkim tak nie działa.
To zobaczycie zaraz, bo mamy zaraz triple jumpa, czyli trzy razy musisz idealnie, kurwa.
Losowo.
Poproszę tą kartę mi wysłać.
Jebać kurwa tą grę jebaną, chuj w dupę kurwa.
Przecież ty grasz na myszce.
Ej!
Ej, to ty taka wulgarna jesteś!
Ty gadasz kurwa family friendly.
No kurwa no, nie mogę w to trafić, gówno zajebane.
Pani prezes, pani prezes!
Co się dzieje z tobą?
Pani prezes, kurwa, agencji, ja pierdolę, jaka patologia.
No to szczerze, żałosne to było.
No.
O Jezu.
O ja pierdolę, nie trafiłam znowu.
Jeszcze kobieta? Naprawdę.
Aha, bo kobieta to co, kurwa, nie może przeklinać?
Weź ty się uspokój, Patusko!
No nie.
Mam nadzieję, że wszystkie deale potracisz za to.
O, żebyśmy się kurwa zobaczyli na żywo, to ci pokażę, kurwa.
Ty?
Aha.
Jak ty mi do łokcia sięgasz, to ja nie będę więcej nawet widział.
Zmisowałem, kurwa,
Ale chyba jej o stan konta chodziło, Kasix Kartel.
Patuska.
Patuska w chuj. Dawaj się piwa napij jeszcze, co?
Nie mogę, bo jestem po udarze.
Tornado przypierdol.
Dawaj odpalaj browca, kurwa, na streamie, ty.
Nie mogę już.
No właśnie.
Ona piła Na streamie normalnie?
Chłopie!
Dostała udaru po tyskim.
Ja pierdolę.
Kurwa się zaśmiałem. Ja nie trafiłem w nic, kurwa.
Jest tu jeszcze widzowie jakaś szansa.
Oj, chuj.
No 101,14 mówiłem. Tyle było, no.
Ja cię
Szkoda tego pierwszego rana, nie?
No mi też szkoda drugiego.
Next, wiesz, że tu chodzi o to, kto się zajebie i traci medal złoty już, nie?
No tak, no ja dlatego ja już zajebałem.
się
Ja się już dwa razy zajebałem.
Oj, chuj mi pizdę, jestem gejem.
Jezus! Jezus!
No kurwa, ale to jak?
Czekaj, bo ona na myszce nie trafia, człowieku.
jak my z Dawidkiem będziemy grać, to już wiem co. Oszczep, skok wzwyż, kurwa. O nie! Zmisowałem next, nie!
A ciężary graliście?
Nie, teraz będą.
Ojej, ciężary są zajebiste, nie?
Kurwa, punktu do medalu mi brakuje.
Kuba od razu 200, 210 na sztangę się zakłada.
Tak?
Ta.
No poniżej 210 nawet nie podchodź, kurwa, bo...
Kurwa, jak zapierdalasz szmata.
Nie trafiłem żadnego. Jaki wstyd.
Tylko spokój nas uratuje, widzowie.
Dobra, bez sensu, ja nie wiem. Na chuj my to-
Nikt nie miał Raven. Ja pamiętam te wyniki.
No i po medalu, po medalu.
Nikt nie miał.
Po medalu.
Oby zjebali teraz.
Nie da rady, Antelinio, nie da rady.
Oj chuj.
Jezus, no to chuj.
Było po...
Last stop, station number 8.
No i chuj. Oj, jestem...
No nic.
Powiedz mi next, tylko że nie trafiłeś, proszę.
Trafiłem.
Ja nie trafiłem.
Kurwa.
Mamy pierwsze.
Ale mamy brąz, widzowie, mamy brąz.
Nie trafiłem teraz, dlatego wygrałeś, nie?
Kurwa i mnie wywinął to dlatego, że... Do dwóch punktów brakło.
Wy serio mówicie z tymi ciężarami?
Ta, serio, to akurat mówię serio, bez trolla.
Tak,
Wszystkim to radzę.
jak nie wyciągniesz 2,10, to jesteś kurwa nikim.
Wszyscy powinni 2,10, bo takie ciężkie jest już 2,22.
Nie, 2,20 już jest ciężkie w chuj.
No, 2,20 nawet, no.
Ale
O kurwa, a co, tłumacz, tłumacz.
Uwaga!
A co to, co to?
Kochani, to wiecie jak się skakało, nie? Żeby było idealnie tak jak pokazywał kąty.
No.
To teraz to musi być kurwa trzy razy. Pozdro!
Co?
Plus A?
Będziesz skakał? Nie, na początku biegasz na A.
Nabiegacie, nabiegacie.
Tu jest gówno, od razu mówię.
Tak, tu jest kurwa rzeżucha jak chuj.
Rzeżucha?
A to jest tylko pojedyncze?
Trzy razy.
Będziesz musiała pod rząd. Uwaga!
Zajebiście szczytuję
Jezus, kurwa, nie wiedziałem, że tak.
Jebana!
Okej, dobra.
Ja pierdolę.
Ale było dobrze, tylko myślałem, że się zwolni czas.
A czemu on się nie wybił?
Tak, bo to trzy razy tak o.
Musisz trafić w belkę.
Kurwa mać.
Ale było idealnie, 46 stopni i na
Rozumiem, rozumiem.
Człowieku, ja daję w tym samym miejscu, a tu na górze, na dole.
białym.
Can he beat his previous best?
Oj! Czemu się wyjebujesz?
Ja daję w tym samym miejscu, przysięgam wam.
Kurwa.
Przysięgam wam, że daję w tym samym, nie?
No tak, ja tak samo daję w tym samym miejscu, góra dół, kurwa, człowieku.
To jest średnia czy najlepszy?
Najlepszy.
Najlepszy.
Ale bandura, kurwa!
Ej, ja nie umiem, kurwa, trzy razy się odbić.
Po chwilę ci opowiem, ale to prawda.
This competition is getting steadily harder.
A zajebiście.
Kurwa Jezusie.
Ja pierdolę!
W tym samym miejscu klikam i cały czas takie samo gówno.
Mnie murzyn!
Spoko, dopiero się rozgrzewamy.
Oszaleję.
18 metrów.
Nie wytrzymam z tą grą.
Really is tight at the top. Fourth attempt this, two more remain.
No i chuj, takie gówno na koniec.
O kurwa.
Patrz teraz! Tak jest!
Dobra, kurwa mać!
Patrz teraz!
O jeba.
18 zajebał. Jebać to.
Nie, jeszcze nie last. Jeszcze dwa.
Nie, wyżej od nawci.
Scoreboard in the triple jump. Round number 5.
Przypominam, że grasz na klawiaturze i myszce.
Przypominam, że jestem po udarze.
Słychać?
Kurwa, no nie.
Dobra, jebać tego szmaciarza, no!
No ale Kubie dobrze działa pad, on trafia kurwa cały czas.
Człowieku, u mnie cały czas inaczej, tak samo daje cały czas gałka do góry i do chuj.
Nie, u mnie git jest, u mnie git jest.
Scoreboard in the triple jump.
Dobra, decydujące, wypierdalam cię teraz.
Powiem tak, jak zrobisz perfekt i jeszcze się wybijesz dobrze na tym białym gównie.
And one of these athletes will be crowned the champion.
Kurwa, speed nie jest najlepszy, ale chuj.
Kurwa. Złapałem se czat.
Patrz to! Idealnie bez faula, przecież ja jestem kurwa. I to jeszcze jest mniej niż 18.
Okej, dzięki za ósme.
Tylko kąt się nie zgadzał.
Co za kurde...
Ej, teraz mi działało trzy razy, nie?
mnie wyjebał, no nie wierzę w to.
Widzowie, złoto!
Kurwa, kobieta wygrała.
Srebro!
Jest medal, ale średniawa. No co, piesiu, co ty chciał?
To tak jak się spodziewaliśmy, spierdalaj, kurwo, bo cię zbanuję.
Podoba mi się, to jest prawdziwy streamer, kurwa, nie pizda.
A powiedz coś o jego rodzicach.
Dobra, weightlifting.
Dawaj mu matkę,
Nic.
No to kurwa, good luck.
Dobra, co możemy zrobić? Co tutaj robimy?
Co robimy? Jak to działa?
Już wam mówię, na początku ustalacie, ile podnosicie.
No, ile mamy?
Każdy 210.
I nie da się obniżyć później jak coś.
Każdy 210, tak?
Spamita.
Na początku spamujecie, a jak najszybciej kurwa się da.
Zbieracie moc jakby.
Zbieracie moc, później dwie gałki razem na dół i musi być równo. I później dwie gałki do góry też równo.
Ej, dobra, LeBron jest przechujnie. Widzowie, oglądacie?
2,10, kurwa.
Ale zajebał pakę, kurwa, dziad.
Chcą mnie wyjebać.
Najpierw w dół, a potem do góry, tak?
Poczekaj, na razie A!
Czemu falsta? Ej, to o co chodzi? Aha, nie dociągnąłem do góry.
I z całej... Spam, spam, Kuba!
Ja pierdolę, no.
2,10 jest!
2,10 już zrobiłeś.
Dobra, dobra. Podnosimy.
Przechuj.
Walę 2,15.
Rozumiesz to, że nikt cię nie posłuchał, Dawidek?
Bo się myślałem, że nie podpuszczacie. Mogę podnieść,
Nie, nie, to nie jest troll. No nie, możesz.
Możesz.
Nie możesz obniżyć, ale możesz w każdej próbie podnieść.
2,20 nie dam rady.
O, nie trafiłem w guzik, jestem downem. O kurwa.
To jest! Co się stało?
Tutaj do góry
Czemu mnie wyjebało?
Bo za dużo narzuciłeś ciężaru i nie zdążyłeś wygenerować chyba odpowiedniej mocy. I za wolno, za wolno. No. No nie, 2,25 ja nie widziałem, żeby ktoś wyjebał przy nas.
Kurwa, next ty śmiecią!
2,22 chyba Saju wyjebał.
Oj, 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 oj.
Ej, ale nie wiem, czy mam siłę na 2,20 już, kurwa, nie?
O kurwa!
Kurwa, nie da się tak zrobić!
Kurwa, obaliłem się, obaliłem się. Obaliłem się, kurwa, źle, krzywo dałem.
No dalej, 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 dalej!
Spalić,
Pojebana,
Spaliłem, kurwa, spaliłem!
Strony ty coś chcesz.
No dobra, ale i tak mamy brąz.
Ja nie rozumiem.
Ja też nie.
Bo dziewczyny lubią brąz.
Tak.
Tak, blisko było.
Jak coś, to nałożyłem 2, 2, 2 od samego początku, nie?
No i bandura to się szanuje, kurwa.
Ale gówno, ale
Nie, 2,20 jest już mega ciężkie, nie? To już jest mega ciężkie.
Odpalaj grę, Dawid.
Już mam odpaloną, czekam na zapro.
Ja nie wiem, jakie klawisze mam klikać, kurwa.
To Remek gra?